Samorząd województwa poprawia efektywność energetyczną. Marszałek Kuchciński przekazał oficjalnie 21 umów o wartości dofinansowania blisko 56 milionów złotych na działania z zakresu efektywności energetycznej w budynkach publicznych.
To jest jeden z dosyć dużych kawałków tortu, jeśli chodzi o nasz program operacyjny Fundusze Europejskie dla Warmii i Mazur. Termomodernizacja, bardzo również oczekiwane przez beneficjentów.
Na wydarzenie przybyli reprezentanci gmin, miast i innych podmiotów z całego województwa.
Dzięki pozyskanym środkom wymienimy prawie 1000 oświetleniówek na LEDowe. Zamontujemy również dwie pompy ciepła i zamontujemy prawie 100 paneli fotowoltaicznych. Do tego ocieplenie i myślę, że oszczędności będą rzędu 400-500 tysięcy rocznie. Także bardzo się cieszymy.
Jest to kolejny projekt w naszym mieście termomodernizacyjny, niezwykle ważny nie tylko pod kątem oszczędności dla samorządu, ale przede wszystkim pod kątem funkcjonalności naszej szkoły i godnego bytowania naszych kętrzyńskich dzieciaków w danej szkole. Poprawimy elewację, poprawimy termomodernizację, zamontujemy panele fotowoltaiczne, stąd też automatycznie wygenerujemy oszczędności. Stolarka drzwiowa, okienna i wiele innych pomniejszych elementów na blisko 4 miliony złotych spowoduje zupełnie nową jakość w szkole podstawowej nr 4 w Kętrzynie.
Przypomnijmy, beneficjentami mogły być jednostki samorządu terytorialnego, ich związki i stowarzyszenia, jednostki organizacyjne jednostek samorządu terytorialnego, jednostki sektora finansów publicznych posiadające osobowość prawną, przedsiębiorstwa, samodzielne publiczne zakłady opieki zdrowotnej, dla których podmiotem założycielskim są organizacje pozarządowe, instytucje nauki i kultury.